Nie no, pogoda jest dzisiaj naprawdę świetna. Właśnie na drugi dzień szkolenia w Bodywork. Można wyjść już w samej bluzie, jest dopiero ósma czterdzieści, więc potem będzie chyba jeszcze lepiej. Zobaczymy tak naprawdę, co z tego dzisiaj wyjdzie. Na godzinę dziewiątą powinienem być w bodyworku. Mam nadzieję, że uda się zdążyć. Może jeszcze jakąś kawkę wypić. No i w zasadzie z tego dnia to będzie pewnie tyle, bo jak wrócę koło godziny prawdopodobnie tam piętnastej, piętnastej trzydzieści będę w domu, to muszę brać się za planowanie treningów dla moich podopiecznych, ponieważ jutro znowu cały dzień zajmuję się córką, nie będzie na to specjalnie czasu i okazji przed wieczorem, więc w takich sytuacjach po prostu za pracę biorę się e, dzień wcześniej w niedzielę. No a że teraz tak wypadło to szkolenie jeszcze, no to będzie dosyć ciężki dzień, bo tak naprawdę pewnie z pół godzinki przerwy i, i koło tej szesnastej będę musiał siadać do pracy, żeby to wszystko zdążyć zrobić i jeszcze mieć w międzyczasie jakąś tam jedną, dwie krótsze przerwy, żeby trochę odsapnąć, żeby się nie zajechać. No nic, zobaczymy, co z tego będzie. Lecimy w takim razie.
Ten vlog to w zasadzie taka forma dnia z życia. Chciałem Wam w ten sposób pokazać, jak mniej więcej, co się składa mniej więcej na, na życie, na pracę fizjoterapeuty czy trenera, bo to jest rzecz, której często Wy być może, jeżeli oglądają mnie moi pacjenci, klienci, podopieczni, bądź ogólnie ludzie, niespecjalnie widzą na zewnątrz. W sensie, no, przychodzi się do nas, na przykład do gabinetu, e, pracujemy sobie tam czterdzieści pięć minut, godzinkę, pacjent wychodzi, ale no to wszystko składa się milion małych rzeczy. To pewnie tak jak w każdej innej pracy. No, nikt z nas na co dzień się nie zastanawia, e, skąd mamy, nie wiem, wodę w kranie, a tak naprawdę, naprawdę to jest mega skomplikowany proces, zanim w ogóle ta woda u nas w kranie się pojawi. I tak samo jest z fizjoterapeutą czy trenerem. Przychodzimy do niego, robi co ma robić, robimy z nim co mamy zrobić, otrzymujemy konkretne wskazówki, konkretne rzeczy, konkretną usługę, ale na to wszystko składa się cały ten taki backstage tej pracy. I jedną, jednym z takich elementów jest tak naprawdę nieustanne szkolenie się w naszym przypadku. Nie wiem, jak to wygląda w innych zawodach, aczkolwiek przynajmniej moje obserwacje są takie, że w fizjoterapii, w treningu skala jest jakby nieporównywalna do większości zawodów, które na co dzień gdzieś tam znamy, kojarzymy. Przeciętny fizjoterapeuta myślę, że spędza dobre dziesięć weekendów w roku na, na szkoleniu, na różnych szkoleniach. To jest tak mocno uśrednione, bo wiem, że znajdą się osoby, które spędzają i co drugi weekend na szkoleniu, na studiach podyplomowych, na jakichś studiach osteopatycznych i tak dalej. Ale też są osoby, które robią tego znacznie mniej. To wszystko zależy tak naprawdę od naszego doświadczenia i od naszych potrzeb. I tak ja teraz uczestniczę, to był piąty albo szósty moduł kursów w bodyworku trenera medycznego, gdzie poszedłem bardziej z takiej potrzeby mm, troszeczkę poszerzenia horyzontów w zakresie terapii ruchowej, bo jakby trening jestem w stanie wdrożyć, fizjoterapię poprowadzić, ale brakowało mi takiego pomostu pomiędzy taką czystą rehabilitacją ruchową, a wejściem w trening sportowy. Chciałem znaleźć takie delikatne połączenie w tym, co robię. No i z jednej strony jest to fajne, że się nieustannie szkolimy, że spędzamy ten czas wspólnie, możemy sobie wymieniać doświadczenia i tak dalej, i tak dalej. To jest jak najbardziej super, ale z drugiej strony, no po pierwsze zabiera nam to całkiem sporo czasu, bo jakby nie było, jeżeli mamy gdzieś tam już rodzinę, dom, bliskich i chcemy z nimi spędzać czas, to nagle, tak jak teraz, w przeciągu tam dwóch, trzech miesięcy, szósty weekend z rzędu wyjęty tak naprawdę z życia i ani nie zrobię sobie w ten dzień praktycznie treningu, no bo ciężko jest mi ogarnąć przy całodniowym szkoleniu, żeby jeszcze wstać wcześniej, ogarnąć coś w domu i zrobić jakiś dobrej jakości trening. Ani też Nie zawsze jest czas na wyjechanie na jakieś fajne wakacje, bo albo kolidują terminy, albo brakuje e, pieniędzy czasem, bo nie oszukujmy się, ale te szkolenia też nie są tanie. Dniówka takiego szkolenia to jest zazwyczaj w fizjoterapii w treningu od pięciuset do półtora tysiąca złotych, w zależności od szkolenia. No biorąc pod uwagę, że gdzieś tam te dziesięć weekendów dwu, trzydniowych się, się spędza w ciągu roku, no to robi się całkiem niezła kwota. I to między innymi też składa się jakby na cenę naszej usługi fizjoterapeutów, trenerów, więc to nie jest tak, że ta stówka, którą, e, którą nam dajecie, przelewacie, to idzie w stu procentach dla nas, ale to też jest zazwyczaj odkładane na jakieś tam dodatkowe konto, e, na tak zwane cele szkoleniowe. I no, moim zdaniem to jest mega fajne, tylko zawody tego typu wymagają naprawdę nieustannego szkolenia, bo wiedza zmienia się bardzo dynamicznie. Co chwilę pojawiają się nowe rzeczy, co chwilę pojawiają się nowe wytyczne, nowe badania, nowe zalecenia i tak dalej. I myślę, że na przykład budownictwo, chociaż troszeczkę mam wspólnego, ale nie za bardzo. Jeżeli ktoś mnie ogląda z branży gdzieś tam e, budowlanej, to niech mi da znać, ale myślę, że aż tak bardzo dynamicznie się to nie zmienia, w sensie, że standardy nie zmieniają się z miesiąca na miesiąc czy z roku na rok, tylko to postępuje troszeczkę e, wolniej. Ja się mogę mylić, bo jakby nie znam dobrze tematu, więc będę wdzięczny, jeżeli ktoś w komentarzu wyprowadzi mnie z tego błędu, podzieli się swoimi doświadczeniami, czy tak jest też w innych branżach. Przynajmniej ja mogę opowiedzieć tak, jak to wygląda u nas i jakie są tego plusy i są tego minusy. Także jeżeli macie jakieś pytania odnośnie szkolenia, jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie dokształcania się w ogóle w naszych zawodach typu trener, fizjoterapeuta, to z chęcią odpowiem na te pytania. Możecie zadawać poniżej w komentarzu bądź pisać do mnie wiadomości prywatne. Ja postaram się w miarę rzetelnie na to odpowiedzieć, bądź jeżeli będzie tych pytań dużo, to może nagrać jakieś osobne wideo na ten temat. Niemniej jednak to jest temat bardzo szeroki, bardzo rozbudowany, bardzo skomplikowany, a to, co dzisiaj widzicie w tym vlogu, to jest mm, taki wyrywek z tego wszystkiego. Po prostu chciałem pokazać, że zarówno robimy jakieś tam ciekawe, mądre rzeczy, jakiś czas trochę rozrywki, pogadania ze znajomymi z całej Polski często i porozmawiania na różne tematy, wymiany doświadczeń. Fajny czas, ale czasem uprzykrza to życie. To tak jakbym miał podsumować w, w jednym zdaniu nasz tryb, że tak powiem, szkoleniowy.